Cześć Ewa.
Cześć.
Ostatnio miałem rozkminę na twój temat. Dlaczego ty masz pseudonim Kleo? Kleo to śpiewa, a skąd ta twoja Kleo przez K?
Bo ja mam przez K, przez K jak kocham.
No wiem. Mhm.
Mam Kleo, wiesz co, od Kleopatry i chciałam po prostu, czy też miałam taką fryzurę z grzywką i Kleopatra w ogóle była taką wojowniczką, która musiała sobie radzić w męskim towarzystwie z mężczyznami i ja wtedy rozpoczynałam karierę w boksie i taki przyszedł mi pomysł do głowy, że będę Kleopatrą, królową.
Mhm. A później, czyli ty byłaś przed tą Kleo.
<laughs>
Bo ty chyba wcześniej zaczęłaś. Która wcześniej zaczęła?
No właśnie, wiesz co, ja w 2013.
Jak to było? Podobnie zaczęłyście, podobnie.
No właśnie, ja potem się dowiedziałam w ogóle, że jest właśnie piosenkarka Kleo.
Ciekawe, która była pionierką. Mhm.
No nie wiem, no może ona, ale ona jest przez C, ja jestem przez K.
No i super. Ja w ogóle uwielbiam sposób twojej rozmowy na konferencjach. Jak to się nazywa?
Trash talking.
Kto cię tego uczył? Kto cię tego uczył?
Nie powiem, że rodzice, bo to nieprawda. Ja po prostu się taka urodziłam i mówiłam ci poza kamerami, że no taka menda ze mnie, <laughs> także lubię mieć cięty język. Wiesz co, ja się wychowałam wśród braci, wśród facetów, musiałam sobie po prostu radzić.
Mhm.
Jak nie mogłam, wiesz, gdzieś tam pięściami czy kopniakami, to po prostu słowem musiałam.
Ale we Freak Fightach chyba to jest wpisane w to wszystko, nie? I Kamiszka podczas pierwszej konferencji no trochę zawiodła ludzi, bo nie chciała.
Tak. Tak. No właśnie.
Bo ludzie tego oczekują, tego co tam powiedziałaś, trash talking czy jakoś tam.
Tak, właśnie, tak. Ludzie oczekują właśnie ciętych tutaj dymów i na tym to polega.
Mm?
Mniej się liczy walka, chociaż też się liczą oczywiście walki, ale no nie przychodzimy tutaj tak, nie umawiamy się na kawę. Także Kamila również mnie zawiodła na pierwszej konferencji, również na rundkach bardzo mnie zawiodła. Ja chciałam taką, wiesz, wzbudzić sportową agresję i nastawić się na ten pojedynek, ale dzisiaj myślę, że dała radę.
Mm? <laughs> Troszeczkę się poprawiła, troszeczkę się poprawiła.
Przygotowała się. Tak, bardzo. Bardzo mi się dzisiaj podobało.
Nazwałaś ją lampucerą, co to znaczy według ciebie? Bo jeszcze tego nie sprawdziłem sobie w internecie. Jakbyś przetłumaczyła, kto to lampucera?
Słuchajcie, to generalnie podali mi jacyś ludzie w internecie, ja to powtórzyłam. Lampucera, no taka, wiesz, wmalowana, taka wylaszczona, taka przesadnie gdzieś upiększona, pomalowana, taka sztuczna.
Mhm. Dlaczego uważasz, że ona wybiła się na plecach swojego partnera?
No tak, tak powiedziałam i będę nadal to podtrzymywać, że Kamila jest znana z tego, że jest narzeczoną Artura Szpilki i wybiła się jakby na jego nazwisku, na jego followersach, gdzieś pewnie też pomogło jej to w zbudowaniu swoich marek osobistych. I powiedziałam dzisiaj, że bardziej bym do niej nabrała szacunku, gdyby media zaczęły pisać, tak walczy Kamila Wybrańczyk, a nie walczy narzeczona Artura Szpilki.
Mhm.
A ona mi, jest coś takiego, a ona mi, wiesz, zarzucała, nie miała się do czego przyczepić, to zarzucała mi, ja jakby no, sama pracowałam na swoje nazwisko, ona mi dzisiaj zarzucała, że ja się pięłam po szczebelkach kariery, bo znałam dobrze promotora.
Ale jest coś takiego, jest coś takiego, no.
No i to takie było Nóż w plecy, bo nie ma na to dowodów i to jest takie trochę umniejszanie, deprecjonowanie osiągnięć kobiety, więc to dzisiaj było moim zdaniem mało fajne.
O co chodzi z tym promotorem? Miałeś jakiś romans?
No, że ja niby, wiesz, no tak, że ja niby miałam romans.
A był czy nie był?
Nie, nie było żadnego romansu, nie.
A coś ci dał chociaż ten promotor?
Pozdrawiam cię, Mariusz.
Dał ci coś?
Tak, no wiesz, że jakby wypromował mnie, dawał mi walki i dzięki temu, no tak, dzięki temu on zarabiał.
A, dobra. Ale w sensie dostał za to kasę. To nie jest tak, że za darmo.
Nie, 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 za darmo to już nawet teraz się nikt nie chce bić.
A, okej.
Także Mariusz Grabowski, wiesz, dał mi szansę, wypromował kobiecy boks w Polsce.
Mhm.
Byliśmy też w Las Vegas, walczyliśmy. Więc jakby, wiesz, no wiadomo, że no niektóre kobiety chyba są zazdrosne, czyli takie właśnie jak Kamila zazdrosna, no bo ona karierę swoją zbudowała na swoim narzeczonym.
A czy twoim zdaniem ona ma szacunek na mieście?
Na mieście? <laughs> Pod jakim względem rozwiń szacunek na mieście? Nie wiem. <laughs>
No, że jak idzie, to mówią Kamila, czy że idzie od Szpilki? I czy ludzie liczą się z jej zdaniem? No pewnie robiłaś research, bo ty jesteś zawsze dobrze przygotowana, moja droga.
Wiesz co, robiłam research, no to właśnie mówią, że właśnie, że lampucera i że właśnie narzeczona Szpilki i że nic nie osiągnęła. Więc tak mówią, ale ja jej nie oceniam, wiesz, personalnie, dlatego że ja wychodzę walczyć z Kamilą do oktagonu i naprawdę personalnie jakby, jeżeli chodzi o jej życie prywatne, to mnie nic nie interesuje. Ona dzisiaj, wiesz, próbowała trochę o moim życiu prywatnym, czyli wiesz, mówiła, że tam też to było w sumie dobre, nie?
Mm?
Myślałam, że na pierwszej konferencji o tym powie. Bo ja mam naprawdę, ja mam duży dystans z tym, wiesz, zarzuciła mi, że spotykałam się z jakimś karłem. No miałam trochę niższego faceta, nie? I ja jej powiedziałam, że facetów się mierzy tak albo tak, więc ja wolę tak, nie?
Mm?
No, więc jakie to ma w ogóle znaczenie, wiesz, nawet jakbym spotykała się z karłem, to jakie to ma znaczenie? Nawet jakbym się spotykała z dziewczyną.
A na konferencji pojawił się też ciekawy wątek związany z jej przeszłością. Co się działo 11 lat temu, bo Marta Linkiewicz też coś tam, wiesz, podszczypywała. Czy ty coś tam słyszałaś?
Tak, ja słyszałam, ale no nie mam na to dowodów, ale każdy o tym mówi. No, że podobno tam jakąś miała nieciekawą przeszłość Kamila, ale no może kiedyś sama o tym powie, może coś na ten temat napisze i powie dziewczynom, jak wyjść z jakiegoś tam, wiesz, bagienka.
Ale że no, obydwie sugerujecie, że to prostytucja.
No tak ludzie sugerują, ale nie mam dowodów ani nic na ten temat jakby głębiej ci nie mogę powiedzieć, bo to są, wiesz, plotki, nie?
Mm?
No różne mogą być plotki, więc dopóki ktoś nie da jakichś takich, wiesz, sztywnych dowodów, to nie zagłębiałabym się tak w ten temat.
Dobra, a w świecie sportu pojawiają się niemoralne propozycje? Dostałaś coś takiego?
Nie, nigdy w świecie sportu nie dostałam żadnej propozycji niemoralnej, ale zdarzają się takie propozycje cały czas na social mediach.
Mm?
Całkiem niedawno otrzymałam nagie zdjęcia <laughs> pana. Nawet nie wiem, co tam pisał, bo ja od razu wtedy blokuję, usuwam. Czasem robię screeny i wysyłam do moich przyjaciółek, żebyśmy się pośmiały. Natomiast nie ma takiej sytuacji, że wiesz, dam ci tą walkę, jak tam, wiesz, pójdziesz ze mną na kolację, czy coś więcej.
Mm?
Nie ma takich ofert, też nie ma takich pieniędzy w sporcie.
Żeby były takie czarne, wiesz, historie gdzieś tam zakulisowe.
Dobra, a ile, jeżeli możesz podać, zarobiłaś na zawodowej walce najwięcej? Za dawnych lat.
Nie chcę powiedzieć dokładnej kwoty, ale na przykład w Las Vegas bardzo dużo zarobiłam, to były tam dolary, a jeżeli chodzi w Polsce, to zależy, wiesz, jakich masz sponsorów, czy masz sponsorów za walkę, ale nie są to takie kwoty jak we Freak Fightach.
Ale to pułap może, pułap. Mm?
We Freak Fightach są dużo większe zasięgi, przychodzą już ludzie ze swoimi kibicami, no inna sprzedaż pay-per-view, nie każda walka w boksie jest przez pay-per-view, tutaj moja rywalka mnie zaczepia. No wiesz, jest miła teraz, bo dała mi perfumy, nie? <laughs> Tak, więc nie wiem, co ja z tymi perfumami zrobię, bo jak będę się pryskać, to będę myślała o niej, więc chyba komuś przekażę w prezencie.
<laughs> Właśnie. Wracając do wynagrodzenia z Freak Fightów, no to można sobie tu mieszkanie kupić, nie?
No właśnie, można sobie...
A za walkę profesjonalną ile pokoi byś kupiła?
Tak, to może sobie kupić, może sobie...
Ile metrów byś sobie kupiła, moja droga? Tak to przeliczmy.
Nawet garaż może byś sobie kupił, naprawdę. Serio, garaż. I nic więcej.
Jak się czujesz, jak jesteście plecy w plecy?
Spoko. <laughs> Spoko, wiesz, tylko nie chcę jej oddać pleców, nie?
Dobra, to my kończymy już tę rozmowę. Jakie jest wymarzone zakończenie?
<laughs> Dzięki.
Nie, jeszcze nie dzięki, jeszcze nie dzięki.
Ja myślałam, tak?
Jakie wymarzone zakończenie waszej walki?
No oczywiście moja wygrana. Najfajniej byłoby przez knockout. Prawy prosty. <laughs> Prawy prosty rozprasza mnie, rozprasza mnie.
Mm. Wiedziałem, że tak będzie, jak staniecie obok siebie.
Tak.
A, bo ja jeszcze przypomniało mi się, że mam jeszcze jedno pytanie do ciebie, bo ty ostatnio byłaś w pytaniu na śniadanie.
Tak. Tak.
Czy twoi fani zarzucali ci, że nie powinnaś tam chodzić? Bo czasem jest tak, że jak idzie się do TVP, to dostaje się hejty.
Nie. Znaczy nie. A.
Wiesz, o co chodzi? Co ty sądzisz o występach w tej telewizji?
Wiesz co? Zależy. Ja idę tam nie politycznie, tylko chodzę do programów takich no rozrywkowych i czy mnie zaproszą do TVN czy do TVP 2, no to dla mnie jakby idę tam z pewnym przekazem, z jakąś historią, nie wiem, albo sportową, albo no wiesz, jak to pytania w śniadaniówkach, tak, nie wiem, o pieski, czy no takie ważne tematy jak na przykład toksyczne relacje, toksyczne związki.
Mm? Mm?
W związku z tym to nie ma nic wspólnego, nie powinno mieć nic wspólnego z, wiesz, z polityką. Czasem ktoś tam się obraża, czasem ktoś lubi, więc to zależy, wiesz, pewnie kto po której jest stronie.
Mm?
Ja po prostu idę neutralnie. Uważam, że jak chodzę do takich programów, to absolutnie neutralnie.
No i jak tam w pytaniu na śniadanie? Bo ja byłem dzień dobry, w pytaniu nie byłem. Fajnie jest.
Spoko jest. Spoko jest, zapraszają moje pieski, więc ja to w sumie chodzę tak, wiesz, jako taki mebel, nie?
Mm.
<laughs> Z pieskami, po prostu jako niania piesków. Lubię te tematy, które są ważne właśnie o toksycznych relacjach, bo kilka miałam toksycznych związków i myślę, że mogłabym na ten temat kiedyś napisać książkę.
Mm. Dobra, to jeszcze zahaczę o tą produkcję. Czyli czujesz się zaopiekowana tam? Przez nich wszystkich.
Tak, o co ci chodzi?
Nie, bo ludzie uwielbiają klikać w TVP, a ja wyczaiłem, że tam jesteś i ja tak pytam, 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 pytam.
Tak? Nie no, spoko, wiesz, makijaż robią, dadzą mi kawę, fajni są prowadzący, jakby Nie no, spoko, ja tam lubię chodzić, naprawdę. Ja w ogóle tam chodzę od 8 albo 9 lat, więc ja tam lubię chodzić.
Staż jest.
No staż jest, no w sumie to ja tam powinnam już program jakiś swój prowadzić, wiesz.
Ej, ty miałeś... A chciałabyś dostać program w TVP?
Chciałabym kiedyś prowadzić jakiś program, wiesz. Myślę, że no jakby nadawałabym się do tego, ale teraz to zabrzmiało mało skromnie, ale jarałoby mnie to, o tak chciałam powiedzieć, że fajnie lubię rozmawiać z ludźmi i lubiłabym prowadzić wywiady i nie wiem, reportażować coś, dobrze powiedziałam, czy niedobrze, nie wiem, robić reportaże, o tak.
Czyli jak zakończysz pracę, to możesz przejść na moje stanowisko, wywiady sobie porobić, wszystko się zgadza.
Nie, myślę, że ciebie nikt by nie zastąpił, kochany.
O, Ewka, ale miła jesteś.
Poza tym ja jeszcze muszę trochę popracować nad tym, żeby wolniej mówić, wolniej mówić.
Dziękuję ci bardzo o twoich toksycznych relacjach.
Dzięki.
Porozmawiamy sobie kiedy indziej, bo to temat rzeka chyba, co? To trzeba się przy kawie spotkać.
No. Tak, trzeba się przy kawie spotkać, a jest tego trochę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.